Jak wiecie, jestem w trakcie zmiany pracy, więc finansowo jest tak dość ciężko. Jak byłam dzieckiem, to to działało. Robiłam wam przedstawienia i dostawałam pieniądze, więc postanowiłam <laughs> spróbować. Także Jan Brzechwa, <laughs> Grzyby. Król Borowik prawdziwy szedł lasem, postukując swym jedynym obcasem. A ze złości brunatny był cały, bo go muchy okrutnie kąsały. Wtedy siadł uroczyście pod dębem i nakazał na alarm bić w bęben. A król siedzi niesmiernie pod dębem, każe znowu na alarm bić w bęben. Przybywajcie, pieczarki, maślaki, trufle, gąski, purchawki, koślaki, bedułki, rydze, bielaki i smardze. Przybywajcie, bo tchórzami pogardzę. Wojowały grzybowe zuchy, pokonały aż cztery muchy. Król Borowik winszował im szczerze i dał wszystkim po grzybowym orderze. Dziękuję. Brawo!